Cześć! Inwestowanie to jak podróż w nieznane. Może być ekscytująca, ale pełna pułapek, które mogą skutkować stratami, jeśli nie będziemy ostrożni. Każdy, kto zaczynał swoją przygodę na rynku, staje przed ogromnym wyzwaniem, jak uniknąć błędów, które mogą kosztować nas cenny czas i pieniądze. Przecież nie ma nic gorszego niż poczucie, że popełniło się błąd, który dało się uniknąć. Ale spokojnie, w tym filmie pokażę Ci, jak uniknąć najczęstszych pułapek, które łapią początkujących inwestorów. Zatem, jeśli chcesz wiedzieć, jak mądrze inwestować i unikać błędów, które mogą Cię kosztować, zostań ze mną. Ta lekcja będzie pełna ciekawych wskazówek, które pomogą Ci stać się pewnym siebie inwestorem. Zostaw łapkę dla zasięgu i komentarz. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, że wszystkie przedstawione informacje mają charakter edukacyjny i nie stanowią porady inwestycyjnej. Na początek brak strategii inwestycyjnej. Załóżmy, że stoisz na zakręcie, widzisz przed sobą dwie ścieżki. Jedna jest dobrze oświetlona, z wyraźnymi znakami i oznaczeniami, a druga to wąska, ciemna dróżka, którą ledwo widać. Wybór wydaje się łatwy, prawda? Podobnie jest w inwestowaniu. Plan to ta dobrze oświetlona droga, daje Ci pewność, wiedzę i jasne cele. Impuls to ta ciemna dróżka, która może wydawać się kusząca w danej chwili, ale prowadzi do niepewności i ryzyka. Dlaczego plan jest kluczowy? Kiedy inwestujesz bez planu, działasz w odpowiedzi na emocje. Teraz coś się dzieje na rynku, muszę działać. To właśnie ten impuls, który często kończy się niepowodzeniem. W chwilach niepewności czy rynkowych zawirowań emocje mogą podpowiadać nam decyzje, które później żałujemy. Plan z kolei daje Ci wytyczne, które pomagają zachować spokój. Określasz cele, analizujesz ryzyko, wybierasz odpowiednie instrumenty inwestycyjne. Każdy krok jest zaplanowany, a decyzje podejmowane są w oparciu o logiczne przemyślenia, a nie chwilowy zryw. Dzięki planowi możesz również ocenić, czy aktualna sytuacja na rynku jest zgodna z Twoimi założeniami, czy może czas na korektę kursu. A czy wiesz, co jest najpiękniejsze w planie? Kiedy już go masz, to tak jakbyś miał mapę, która prowadzi cię do celu, wiesz co robić, jak reagować na zmieniające się warunki i jak unikać przypadkowych błędów. Wcale nie musisz biec na oślep, bo masz pewność, że wybierasz drogę, która jest najlepiej przygotowana na przyszłość. Więc następnym razem, gdy poczujesz ten wewnętrzny impuls, by szybko kupić lub sprzedać akcję, zastanów się chwilę, czy na pewno jesteś przygotowany na taką decyzję. Czy to tylko chwilowy zryw emocji? Pamiętaj, plan to twoja najlepsza ochrona przed impulsywnymi decyzjami. Jak unikać decyzji podejmowanych pod wpływem strachu lub euforii?
Wiesz, co łączy strach i euforię? Obie emocje potrafią zmieniać nas w ślepych pasażerów na rynku inwestycyjnym. Ale jak się przed tym uchronić? Czasami rynki potrafią zaskoczyć, może pojawić się wielki spadek cen akcji, który wywoła panikę, albo nagły wzrost, który sprawi, że poczujesz się, jakbyś odkrył złoto. W obydwu przypadkach łatwo o błędne decyzje, które później mogą nas poważnie kosztować. A jednak to właśnie te emocje, strach i euforia, mogą być największymi wrogami w inwestycjach. Zacznijmy od strachu. Czy przeżyłeś kiedyś ogromny spadek na giełdzie? Gdy ceny akcji zaczynają spadać, zaczynamy się zastanawiać, czy to już koniec. To naturalne, że czujemy niepokój. Ale to właśnie wtedy, gdy nasza reakcja jest oparta na strachu, zaczynamy podejmować decyzje, których później żałujemy. To świetny przykład na to, jak emocje mogą prowadzić do błędnych decyzji inwestycyjnych. Pamiętam, że podczas pandemii COVID-19 miałem podobną sytuację. Sprzedałem akcje, chcąc uciec przed spadkami, licząc na to, że po kilku dniach ceny spadną jeszcze bardziej, a ja będę mógł je kupić taniej. Niestety, po kilku dniach okazało się, że rynek zaczął się odbudowywać, a ceny tych samych akcji wzrosły o 50% w ciągu zaledwie 2 miesięcy. To była bolesna lekcja, bo straciłem szansę na skorzystanie z odbicia, sprzedając je w najgorszym możliwym momencie. Zdarza się, że sprzedajemy nasze inwestycje, licząc na to, że uciekną z rynku, zanim będzie za późno. Jednak często podejmujemy tę decyzję, gdy ceny są już niskie, bo boimy się dalszych spadków. I tu pojawia się pułapka. Tracimy wtedy szansę na odbicie, gdy rynek zacznie się powoli odbudowywać, a ceny wracają do wyższych poziomów. W takich momentach najważniejsze jest zachowanie spokoju i unikanie impulsywnych decyzji. Z kolei euforia to zupełnie inna pułapka. Kiedy rynki rosną, czujemy się, jakbyśmy mieli wyłączność na sukces. Ceny rosną, my zarabiamy i wtedy pojawia się pokusa, by zainwestować jeszcze więcej. Teraz jest szansa na super zysk, myślimy. Ale uwaga, euforia może zmylić nas w równie niebezpieczny sposób. Wzrosty często są chwilowe i po nich przychodzą korekty. Wpadanie w ten mózgowy trans może sprawić, że podejmiemy decyzję wyłącznie pod wpływem emocji, które potem doprowadzą do spadków w portfelu. Ale jak temu zaradzić? Kluczem jest dyscyplina i planowanie. Gdy zaczynasz inwestować, ustal z góry, co robisz w przypadku wzrostów i spadków. Określ, w jakich granicach cenowych będziesz podejmować decyzje, a kiedy lepiej zachować spokój. Jeśli czujesz, że strach lub euforia zaczynają przejmować kontrolę nad twoimi decyzjami, zatrzymaj się na chwilę, zrób krok w tył. Przypomnij sobie swój plan inwestycyjny i trzymaj się go. Nie pozwól, by emocje kierowały twoim portfelem.
Różne rynkowe zawirowania to naturalna część gry. Jeśli zachowujesz spokój i będziesz konsekwentny nawet w chwilach niepewności, twoje decyzje będą mądrzejsze i lepiej przemyślane. Strach i euforia to tylko chwilowe stany, ale twoja strategia inwestycyjna powinna być twoją kotwicą, która nie pozwoli ci odpłynąć od kursu. Więc kiedy poczujesz ten dreszczyk emocji, czy ten strach przed spadkami, czy może euforię z powodu wzrostów, weź głęboki oddech i przypomnij sobie jedno. Emocje nie są twoim doradcą inwestycyjnym. Twój plan jest. Jak uniknąć koncentracji na jednym aktywie lub sektorze? Załóżmy, że jesteś farmerem i masz pole, na którym uprawiasz tylko jedną roślinę, na przykład pszenicę. Co się stanie, jeśli nadchodzi susza? Twoje plony mogą nie przetrwać. Albo co jeśli pojawi się nowy szkodnik, który zniszczy cały twój zbiór? Będziesz miał ogromny problem, bo twoja cała przyszłość finansowa zależy od jednego aktywa. W inwestowaniu sytuacja jest bardzo podobna. Koncentracja na jednym aktywie lub sektorze to ogromne ryzyko, choć na pierwszy rzut oka może wydawać się to kuszące. Skoro ta firma rośnie, to pewnie będzie rosła jeszcze więcej. To tak naprawdę stawiasz wszystko na jedną kartę. Jeśli coś pójdzie nie tak, cała twoja inwestycja może stracić na wartości w mgnieniu oka i wtedy może być za późno, by zareagować. Dlaczego to jest takie niebezpieczne? Przede wszystkim dlatego, że rynki są zmienne. Sektor technologiczny może być na fali, ale co jeśli nagle pojawią się nowe regulacje, które go osłabią? A może w innej branży, na przykład spożywczej, zyskują na znaczeniu inne firmy, które oferują bardziej innowacyjne produkty. Jeśli cały Twój kapitał jest skoncentrowany w jednym miejscu, nie ma szans na reakcję. Dywersyfikacja to kluczowa zasada, którą warto mieć na uwadze, by chronić się przed tego typu ryzykiem. Dywersyfikacja polega na tym, że inwestujesz w różne aktywa. Akcje różnych firm, obligacje, nieruchomości, może nawet kruszce. Jak złoto. W ten sposób, nawet jeśli jeden sektor będzie miał gorszy okres, inne inwestycje mogą dobrze się rozwijać i chronić Twój portfel przed dużymi stratami. Dobre pytanie to, jak znaleźć balans. Otóż nie chodzi o to, by kupować wszystko, co popadnie. Dywersyfikacja to rozsądne rozłożenie inwestycji w różne sektory, aby uniknąć ryzyka, że jedno z aktywów, które masz, przyniesie Ci ogromne straty. I nie musisz rozpraszać się na setki firm. Wystarczy kilka różnych branż z różnych regionów, aby stworzyć zrównoważony portfel. A teraz wyobraźmy sobie sytuację, w której inwestujesz w kilka sektorów. Może masz akcje firm technologicznych, ale także wiesz, że warto mieć część kapitału w branżach jak na przykład zdrowie czy nieruchomości.
Jeśli w jednym sektorze coś pójdzie nie tak, inne inwestycje mogą to zrekompensować. Dywersyfikacja nie oznacza jednak, że zawsze unikniesz strat, ale daje Ci szansę na to, że nie będziesz uzależniony od jednej inwestycji i że masz większą kontrolę nad tym, jak Twoje pieniądze pracują. To jak zakładać różne linie obrony w bitwie. Im więcej opcji masz, tym większa szansa na sukces. Przykład dywersyfikacji to inwestowanie w różne sektory gospodarki, na przykład technologie, energetyka, nieruchomości. Łączenie różnych klas aktywów, na przykład akcje, obligacje, surowce. Rozszerzanie portfela na różne rynki geograficzne, na przykład Stany Zjednoczone, Europa, Azja. ETF to idealne narzędzie do dywersyfikacji. ETF jest to fundusz inwestycyjny notowany na giełdzie, który śledzi wyniki wybranego indeksu, sektora lub klasy aktywów. Możesz myśleć o ETF jak o gotowym koszyku z różnymi składnikami. Więc zapamiętaj, nie stawiaj wszystkiego na jedną kartę, rozkładaj ryzyko, szukaj różnorodnych aktywów i daj sobie szansę na to, by Twój portfel inwestycyjny był odporny na zawirowania rynku. Jak mówi stare porzekadło, nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Jak opłaty i prowizje wpływają na zyski? Czy wiesz, co może być gorsze niż straty na giełdzie? Straty, o których nie masz pojęcia, że w ogóle istnieją, lub nie bierzesz ich pod uwagę. Brzmi przerażająco. Tak, ale to niestety prawda. Chodzi o opłaty i prowizje, które mogą zjeść część Twoich zysków, nawet jeśli inwestujesz w dobrze rokujące aktywa. Zatem jak to działa i dlaczego warto to wiedzieć? O tym właśnie chcę Ci opowiedzieć. Teraz świetny przykład, który doskonale obrazuje, dlaczego strategia i plan są kluczowe w inwestowaniu. Bez ich łatwo wpaść w pułapkę nadmiernej aktywności, która może wydawać się opłacalna w krótkim czasie, ale w dłuższej perspektywie generuje dodatkowe koszty. Prowizje, choć z pozoru niewielkie, mogą w sumie pochłonąć znaczną część potencjalnych zysków, zwłaszcza przy dużej liczbie transakcji. Zarobione parę złotych na jednej transakcji szybko mogą zostać zjedzone przez prowizję pobieraną od transakcji, a kiedy takich transakcji jest kilkanaście w miesiącu, to nawet drobne opłaty zaczynają się kumulować. Efekt finalnie po wielu miesiącach okazuje się, że to nie rynek, ale prowizje zjadają Twoje zyski. Dlatego ważna jest wiedza na temat, jakie opłaty i prowizje pobierane są na Twoim rachunku maklerskim. Załóżmy, że inwestujesz w fundusze inwestycyjne, akcje czy obligacje. Zwykle liczymy na to, że nasze pieniądze będą pracować dla nas, rosnąć, przynosić zysk, prawda?
Ale co, jeśli każda transakcja, każdy zakup, każda sprzedaż generuje dodatkowe koszty, których nie widać na pierwszy rzut oka? Zgadza się, nawet jeśli Twoja inwestycja osiągnie zysk, może się okazać, że zysk jest dużo mniejszy niż się spodziewałeś. Właśnie przez dodatkowe opłaty i prowizje. Jak to działa? Wyobraź sobie, że inwestujesz 10 tysięcy w fundusz inwestycyjny, który pobiera opłatę za zarządzanie, na przykład 2% rocznie. Oznacza to, że co roku stracisz 200 zł, zanim Twój fundusz w ogóle zacznie pracować. I to jest tylko jedna z opłat. Może być także prowizja za zakup czy sprzedaż funduszu, opłata za przechowywanie papierów wartościowych, czy nawet opłata za wynik, czyli procent od zysku, który osiągnie. To wszystko sprawia, że faktyczny zysk z inwestycji jest dużo niższy. I to nie koniec. Pamiętaj, że takie koszty mogą wpływać na długoterminowy rozwój Twojego portfela. Jeśli za każdym razem zapłacisz prowizję, nawet 1-2%, to na przestrzeni lat zaczyna się robić z tego poważna suma. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ wiele osób nie zdaje sobie sprawy, ile tych opłat tak naprawdę jest, a co najgorsze, nie zawsze są one widoczne na pierwszy rzut oka. A przecież to one mogą w dużym stopniu wpłynąć na to, jak Twój portfel wygląda w długim okresie. Jak się przed tym bronić? Oto kilka porad, które pomogą Ci uniknąć tych pułapek. Zwracaj uwagę na opłaty za zarządzanie. Im niższe, tym lepiej. Jeśli fundusz pobiera 2% rocznie, to warto poszukać alternatywy z niższymi kosztami. Porównuj prowizje. Zanim zdecydujesz się na brokera czy fundusz, dokładnie sprawdź, jakie prowizje są pobierane za transakcje. Zrozum, za co płacisz. Każda instytucja finansowa ma obowiązek informować o opłatach. Monitoruj swoje inwestycje. Regularne sprawdzanie, jak zmienia się Twój zysk, pozwala szybko dostrzec, czy przypadkiem koszty nie zjadły Twojego potencjalnego zysku. Pamiętaj, w inwestowaniu liczy się każdy procent, każda złotówka. Dbanie o to, by opłaty nie pochłaniały Twojego zysku, to fundament długoterminowego sukcesu. Chcesz więcej takich wskazówek? Zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z wszystkimi najnowszymi filmami, które pomogą Ci inwestować mądrze i świadomie. A teraz pytanie do Ciebie. Jakie opłaty w Twoich inwestycjach były dla Ciebie największym zaskoczeniem? Daj znać w komentarzu. Kiedy warto być cierpliwym? Było o rolniku i o polu, to teraz może przejdźmy do ogrodu, a w nim drzewo owocowe, które zasadziłeś. Podlewasz je, pielęgnujesz, ale owoców nie ma od razu. Czekasz, czekasz i w końcu po kilku miesiącach, a może nawet latach, zaczynasz dostrzegać pierwsze owoce swojej pracy. Cierpliwość to coś, czego każdy inwestor musi się nauczyć, żeby osiągnąć sukces. Kiedy warto być cierpliwym w inwestowaniu?
Przede wszystkim wtedy, gdy inwestujesz na długi okres. Inwestowanie, szczególnie w akcje, obligacje czy fundusze, to proces, który wymaga czasu. Jeśli masz strategię długoterminową, cierpliwość pozwoli Ci nie reagować na chwilę zmiany na rynku, takie jak wahania cen czy nieprzewidywalne spadki. To, co naprawdę ma znaczenie, to analiza fundamentów firmy, jej długoterminowy potencjał, a nie to, co dzieje się z ceną akcji codziennie. Powiedzmy, że jesteś inwestorem, który kupił akcję świetnej firmy, ale po kilku tygodniach cena tych akcji spadła. Pojawia się pokusa, żeby sprzedać, bo przecież po co trzymać coś, co traci na wartości? Ale właśnie tutaj zaczyna działać cierpliwość. Jeśli firma, w którą zainwestowałeś, ma solidne fundamenty i widzisz jej długoterminowy potencjał, warto poczekać. Czasami rynki mają swoje cykle, ale jeśli inwestycja jest dobrze przemyślana, cierpliwość w końcu się opłaci. Cierpliwość jest także kluczowa wtedy, gdy inwestujesz w obligacje skarbowe. Celem jest spokojne czekanie na wypłatę odsetek i zwrot całej kwoty po czasie zapadalności. Tutaj, podobnie jak przy drzewie owocowym, zyski pojawiają się stopniowo, ale pewnie. Ważne, cierpliwość w inwestowaniu to nie tylko czekanie na zyski. To także umiejętność nie robienia niczego, kiedy rynek jest w dołku, a emocje podpowiadają ci, by sprzedać wszystko, co masz, w obawie przed dalszymi stratami. Cierpliwość polega na trzymaniu się swojego planu i strategii. Nawet w trudnych chwilach. Rynki się zmieniają, wchodzą w cykle wzrostów i spadków, to naturalne. Więc jeśli dobrze zaplanowałeś swoją inwestycję, nie daj się ponieść emocjom. A teraz pytanie do Ciebie. Jaką inwestycję udało Ci się przetrzymać przez długi czas i poczułeś, że cierpliwość opłaciła się na końcu? Czekam na Twoje przemyślenia w komentarzach i pamiętaj, cierpliwość to jedna z najpotężniejszych broni inwestora. Jak ustalać poziomy akceptowalnego ryzyka? A jak jesteśmy przy ryzyku, to z lądu przenieśmy się nad wodę. Dzisiaj poruszymy trochę wyobraźnię. Jesteś na dużej łodzi na oceanie. Wiesz, że możesz napotkać wzburzone fale i burze, ale zadajesz sobie pytanie, jak bardzo chcesz ryzykować, wypływając na otwarte wody. Czy jesteś gotów na trudne warunki, czy raczej preferujesz spokojniejsze wody? W inwestowaniu to pytanie brzmi podobnie. Jak bardzo jesteś gotów podjąć ryzyko, by osiągnąć swoje cele finansowe? Ustalanie poziomów akceptowalnego ryzyka to kluczowy element w każdej strategii inwestycyjnej. To właśnie decyzja, ile ryzyka jesteś w stanie zaakceptować, będzie kształtować Twoje inwestycje. Niezależnie od tego, czy jesteś początkującym inwestorem, czy masz już doświadczenie. Ważne jest, abyś wiedział, jak dopasować ryzyko do swoich celów, swojej tolerancji i sytuacji finansowej.
Zanim zdecydujesz się, jak dużą część kapitału chcesz przeznaczyć na bardziej ryzykowne inwestycje, musisz odpowiedzieć sobie na kilka pytań. Jak długo zamierzasz inwestować? Jaka część Twoich oszczędności jest zainwestowana? Jakie masz cele? I chcesz oszczędzać na emeryturę, budować kapitał na dom, czy może liczyć na szybki zysk? Ustalenie poziomu ryzyka to również kwestia Twojej osobistej tolerancji na zmienność rynku. Nie każdy lubi widzieć duże wahania na swoim koncie inwestycyjnym. Dla niektórych to naturalna część procesu, dla innych powód do paniki. Dlatego tak ważne jest, byś poznał siebie i zrozumiał, w jakim stopniu potrafisz radzić sobie ze stresem związanym z inwestowaniem. Na koniec warto pamiętać, że ryzyko to także kwestia odpowiedniego rozłożenia środków dywersyfikacji. Jeśli postawisz wszystko na jedną inwestycję, ryzyko straty jest znacznie wyższe. Z kolei rozłożenie środków pomiędzy różne aktywa może pomóc minimalizować ryzyko, a jednocześnie dać Ci szansę na stabilny rozwój kapitału. Jak widzisz, ustalanie poziomu ryzyka to proces, który wymaga refleksji i przemyśleń. Każdy inwestor powinien dopasować strategię do swoich indywidualnych potrzeb, aby poczuć się pewnie i komfortowo na rynku. Jakie Ty masz podejście do ryzyka w inwestowaniu? Czekam na Twoje przemyślenia w komentarzach. Inwestowanie to maraton, który wymaga od nas cierpliwości i dobrze przemyślanej strategii. Kiedy masz plan, masz drogowskaz, który prowadzi Cię przez wzloty i upadki rynków, pozwalając uniknąć impulsywnych decyzji, które mogą Cię zaprowadzić na ciemne, nieznane ścieżki. Pamiętaj, by dywersyfikować swoje inwestycje, znać swoje granice ryzyka i być świadomym ukrytych kosztów, które mogą wpłynąć na Twoje zyski. I najważniejsze, bądź cierpliwy. Czasami to właśnie ten moment, kiedy odczekasz, zanim podejmiesz decyzję. Może okazać się kluczowy dla sukcesu Twojego portfela. Inwestowanie to nie tylko sztuka zarabiania, ale również sztuka oczekiwania na właściwy moment. Wybierając dobrze oświetloną ścieżkę, możesz osiągnąć sukces na długą metę. Na zakończenie mam dla Ciebie interesującą informację. Przeciętna stopa zwrotu S&P 500 w latach 1950-2023 wynosiła około 7%. To dowód na to, że cierpliwe i długoterminowe inwestowanie w szeroki rynek może przynieść stabilne zyski. Oczywiście wyniki te mogą się różnić w zależności od konkretnego okresu, a inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem. Klucz tkwi nie tylko w przypadkowych zyskach, lecz w konsekwentnym budowaniu wartości i trzymaniu się przemyślanej strategii. Nie zapomnij zostawić komentarza i daj znać, co sądzisz o tej ciekawostce. Do zobaczenia w kolejnym filmie.